Dzień dobry Państwu, witam w poniedziałek, trzydziestego marca. Chciałbym Państwu przedstawić raport z godziny jedenastej. Dobra wiadomość, liczba stwierdzonych przypadków zakażenia się nie zmienia, wynosi w dalszym ciągu siedem. Trzy osoby są hospitalizowane w szpitalu zakaźnym na Koszarowej. Liczba osób objętych kwarantanną nieco nam wzrosła, wynosi dwieście czterdzieści jeden. Z tego sto dziewiętnaście osób to jest decyzja o kwarantannie nałożona przez Sanepid i sto dwadzieścia dwie osoby są to osoby, które wróciły z zagranicy. Liczba osób pod nadzorem epidemiologicznym wynosi w dalszym ciągu pięćdziesiąt. Szanowni Państwo, chciałbym Państwa również poinformować, że w ciągu, myślę, dwóch dni na stronie naszego szpitala pojawi się informacja o subkoncie, na które będzie można wpłacać środki finansowe, które będą wykorzystane do dodatkowych zakupów na potrzeby zabezpieczenia szpitala, jeśli chodzi o środki ochronne dla personelu szpitalnego. W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim, którzy bardzo mocno zaangażowali się w zbieranie środków, organizowanie różnych akcji, szycia maseczek, zabezpieczenia w środki dezynfekujące. Jak zwykle Polacy z gorącym sercem odpowiadają na tego typu wyzwania. Liczę na to, Szanowni Państwo, że będziemy mieli w sobie dość wytrwałości, by przez najbliższe tygodnie wspólnie przeżyć ten trudny czas. Chciałbym również dodać, że od pierwszego kwietnia wprowadzamy dodatkowo w naszym urzędzie pracę rotacyjną, to znaczy oprócz pracy zdalnej pracownicy, część pracowników będzie pracować dodatkowo w domu i będzie się wzajemnie wymieniać. Chcemy w ten sposób zapewnić ciągłość pracy urzędu w przypadku, gdyby doszło do zakażenia któregoś z pracowników i pozostała część musiałaby się znaleźć na kwarantannie. Także w tych trudnych warunkach staramy się tak rozdysponować pracowników, żeby praca urzędu była zachowana.